Witam serdecznie, z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Jeśli myśleliście, że Oscarowa gala to największe wydarzenie sezonu, to nie wiedzieliście jeszcze, co Lidl przygotował od poniedziałku dwudziestego czwartego lutego. Promocyjne hity, zakupowe dreszczowce i domowe bestsellery. Wszystko w jednym miejscu. Czy ktoś mówił o remoncie kuchni, a może raczej o totalnym odświeżeniu sprzętów i akcesoriów? Lidl przygotował promocję na kompletne zestawy garnków, patelnie z powłoką odporną na zarysowania oraz niezbędne akcesoria kuchenne, od otwieraczy przez krajalnice aż po sztućce ze stali szlachetnej. Gotowanie nigdy nie było tak łatwe i stylowe. A jeśli marzycie o małym liftingu wnętrz, to macie szczęście. W ofercie znajdziecie modne dywany do pokoju dziecięcego, drewniane wieszaki na ubrania, ramki na zdjęcia i funkcjonalne organizery. Teraz wszystkie wasze cztery kąty mogą wyglądać jak z katalogu wnętrzarskiego, tylko za dużo mniejsze pieniądze. Rodzice, szykujcie się na prawdziwe zakupowe polowanie. Kolorowe kurtki, dresy, leginsy, t-shirty z ulubionymi bajkowymi bohaterami. To wszystko czeka na najmłodszych modnisiów. A dla tych, którzy lubią błysk, buty ze świecącą podeszwą. Dla fanów majsterkowania Lidl też przygotował coś specjalnego. Akumulatorowe klucze udarowe, zestawy kluczy nasadowych, lampy warsztatowe i organizery na narzędzia. Idealne dla każdego, kto lubi mieć porządek w swoim garażu lub warsztacie. Bo wiadomo, porządny majster nie szuka narzędzi, tylko od razu działa. Od poniedziałku dwudziestego czwartego lutego Lidl wchodzi z promocjami, które zasługują na zakupowego Oscara. Nowe garnki mamy, organizacja domu załatwione, bajkowe ubrania dla dzieci? Proszę bardzo. A może sprzęt do warsztatu? Oczywiście, że tak. Nie przegapcie tej oferty, sprawdźcie, co warto upolować i zasubskrybujcie kanał Gazetki i Promocje, żeby być na bieżąco z najlepszymi hitami zakupowymi. Mam też nadzieję, że podczas zakupów spotkamy się w sklepie. Życzę więc udanego, chociaż zapewne mroźnego dnia i do zobaczenia w sklepie.
Ej, yeah. Widzę cię raz, jeden raz, lecisz ze mną prosto w świat. Podwójnie jak Dolce and Gabbana. Ej, mm.
Mix i luz, tak, mm, zrywamy płatki róż. Wsiadaj, kręcę tobą jak wiraż wóz. Dolce et Gabbana na mej skórze. U, jeden raz, ciało jak Puerto Rico, ma gordita, mamacita, jak się czujesz? Huh? Ej, ej, u, jeden raz, bez powodu tak to gram. Faluję jak siedem mórz, jestem tam, gdzie ty masz plan. Ej, u, dzwoń mi, daj mi raz. Ej, u, jeden raz. Ej, u, daj mi, daj mi raz. Ej, u, jeden raz. Jeden raz. Baby, dziś nie gram w gry. To moment, by zapomnieć sny. Głowa w górę, dni, noce liczą się. Ej, nie mów mi nie. U, zrywamy płatki róż. Wsiadaj, kręcę tobą jak wiraż wóz. Dolce et Gabbana na mej skórze. U, jeden raz, ciało jak Puerto Rico, ma gordita, mamacita, jak się czujesz? Huh? Ej, u, jeden raz, bez powodu tak to gram. Faluję jak siedem mórz, jestem tam, gdzie ty masz plan. Ej, u, dzwoń mi, daj mi raz. U, jeden raz. Ej, u, daj mi, daj mi raz. U, jeden raz. Jeden raz. Jeden raz. Ej, u, yeah, widzę cię raz, jeden raz. Lecisz ze mną prosto w świat. Podwójnie jak Dolce and Gabbana. Ej, mix i luz, tak. Zrywamy płatki róż. Wsiadaj, kręcę tobą jak wiraż wóz. Dolce e Gabbana na mej skórze. U, jeden raz, ciało jak